Czas się przyszedł pomodlić za wyjazd, bo dzisiaj jest auto zastępcze.
No. Zobaczymy, co to z tego będzie. Na razie to idę na stanowisko operatora. Jak ten samochód stąd wyjedzie, no to już wtedy będzie dobrze. No i zaczyna w ogóle padać chyba. Nie, no to w ogóle nawet, no nie było o czym mówić, nawet się nie zorientowałem w ogóle, o co chodzi. No poszedł jak zły, no.
Cholera, mogłem się założyć, no. Gdzie to ten on wyszedł jak było jest. Aż żal było trakcję wyłączać.
Trzymaj to. Nie, to po prostu.
Więc mogę śmiało przedstawić nowe wędkarskie auto.
Bardzo polecam, bardzo, mnie się bardzo podoba ogólnie. Ładny.
Szmaciarskie jest. Niestety.
Tutaj to mi się podoba, jak ktoś jest najebany, to wystarczy, że tylko do drzwi.
Albo użyjesz sił.
Nie, nie, nie. Tylko wystarczy, że do drzwi dojdzie i pociągnie za klamkę, kur. I już ma otwarte.
I już się zaczyna robić bałagan. Jest trochę błotka, tak, tam są zabawki polci. Bo to jest takie auto, no nie do końca wędkarskie, ale jest już tu wszystko, cek tego, tamtego. Szmery, bariery. Przyczepę dźwiga. Wszystko jest. Dzisiaj był taki wiatr, że kotwica z budowy, UA, ledwo dawała radę. Teraz pora zjeść gąbeczki. Oczywiście była szalona wyprawa, gdzie nie mogła się
Zaznacz, że to są od żony Magdy.
od żony Magdy, czy nie, Magda nie ma żony, od żony Tadzia, czyli pani Magdy mamy pyszne gołąbki, za co jej bardzo serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy.
Od żony Tadzia Magdy. Nie cierpię gliny.
Gliny, wylizać ci buty.
No. Nie.
Ła.
Czekaj, rozbiorę się zabezpieczeń.
Co? <laughs> Został ostatni kondon, już możesz go zdjąć.
Tak.
Ty pływałeś w tym kondonie?
Tak.
Pięknych dzisiaj ryb połowiliśmy. Muszę powiedzieć, że jestem w orgazmie całą wyprawę. Wyprawa generalnie się nie powinna była udać, a się udała. I takie są wyprawy najpiękniejsze. Że wszystko jest na nie, a jednak jest na tak. I to jest to. Chodź, Tadzio, jedziemy. Ła. I trzeba to jutro powtórzyć.